Dzień dobry Państwu, witam Państwa w poniedziałek 15 listopada. W poniedziałek dość ponury, pogoda nie rozpieszcza, typowo listopadowa. No może nie ma deszczu, nie ma śniegu, ale jest ciemno, pochmurno i nieciekawie. Natomiast ciekawie ten tydzień zapowiada się na rynkach finansowych i o tym właśnie będę w tym programie mówił. Omówię główne wydarzenia rozpoczynającego się tygodnia, omówię główne czynniki, które mogą mieć wpływ na nastroje na rynkach finansowych, bo jak wspomniałem, tydzień zapowiada się ciekawie. Poprzedni u nas troszeczkę świąteczny, bo świętowaliśmy 11 listopada. No zresztą nie tylko u nas, w Stanach też był Dzień Weterana, Dzień Weteranów, chociaż tam to jest takie półświęto, rynki finansowe pracowały normalnie, świętowała troszeczkę Francja, więc taki tydzień był lekko świąteczny, chociaż bardzo, bardzo ciekawy, głównie za sprawą jednego wydarzenia, danych inflacyjnych. No i właśnie te dane inflacyjne powinny w tym tygodniu, czy jest szansa, że w tym tygodniu będą się za rynkami ciągnąć. Zanim jednak rynki finansowe wrócą do danych inflacyjnych, zanim wrócą do najwyższej od 30 lat inflacji, ja tu Państwu pokażę, jak ona się kształtowała. Dane zostały opublikowane w środę. Tutaj widzą Państwo, inflacja rok do roku CPI w październiku wyskoczyła, wystrzeliła z 5,4 do 6,2%. To było duże zaskoczenie, duży szok, bo prognozy, rynkowy konsensus kształtował się na poziomie 5,8%. Oczywiście tutaj w zależności skąd braliśmy konsensus, to było 5,8, ale nawet jak weźmiemy ten wyższy konsensus, który gdzieś tam pod koniec, tuż przed danymi się też ukształtował, bo im było bliżej publikacji, tym analitycy, ekonomiści podnosili swoje prognozy, więc nawet jeżeli weźmiemy 5,9, to i tak to jest duża, spora, w zasadzie ogromna niespodzianka, taka niespodzianka jak w przypadku danych gusowskich i polskiej inflacji. Inflacja najwyższa od 30 lat, szok bardzo duży. Co więcej, w Stanach Zjednoczonych rośnie inflacja bazowa, też skok był ogromny, z 4% do 4,6% przy prognozie 4,3%, więc tutaj tych zaskoczeń było sporo, więc nic dziwnego, że to był temat numer jeden na rynkach. Ale zanim omówię to, wrócę do tematu inflacji. Najpierw musimy omówić jeszcze jeden czynnik, jedno wydarzenie, bo tutaj Zapowiada nam się taki dość ciekawe, takie dość ciekawe spotkanie. Media nazywają to wirtualne spotkanie. Mówię o spotkaniu prezydentów, wideokonferencji prezydentów USA i Chin. To jest taka kalka z angielskiego. No jak to wirtualne? Przecież <laughs> oni się, to nie spotkają się hologramy, tylko będzie pewnie normalna wideokonferencja. I tutaj mogą być omawiane różne tematy. Rynki finansowe pewnie będą tematy, być może to będą tematy związane z ochroną środowiska. Niedawno zakończył się szczyt w Glasgow klimatyczny, natomiast rynki finansowe będzie interesowało to wszystko, co jest związane z ewentualnymi niesnaskami, takimi wojnami handlowymi, z czymś, co zostało jeszcze po prezydencie Trumpie, a do końca to nie zostało rozwiązane. Więc wydaje się, że w tej chwili to właśnie czekanie na spotkanie Bidena i prezydenta Chin, nie będę łamał języka, więc nie będę powtarzał Xia Jinpinga chyba na nazwiska. I to jest ten temat numer jeden. I właśnie rosnące dziś kontrakty terminowe na amerykańskie indeksy, czy też takie umiarkowanie pozytywne nastroje na większości europejskich parkietów, w tym między innymi na warszawskiej giełdzie, to jest właśnie czekanie na to, co to spotkanie może przynieść. I przed tym spotkaniem inne czynniki gdzieś tam bledną, natomiast należy wspomnieć, że w nocy dostaliśmy dobre dane, lepsze od prognoz dane, no więc dobre dane z Chin. Produkcja przemysłowa w październiku wzrosła o 3,5% przy prognozowanym wzroście o 3%, sprzedaż detaliczna o 4,9% przy prognozie na poziomie 3,5%. I to były też czynniki, które gdzieś tam napawają optymizmem i wnoszą lekki optymizm. Dziś danych, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, nie będzie wiele. W zasadzie mamy tylko listopadowy odczyt indeksu z Nowego Jorku. Rynek oczekuje poprawy, wzrost tego indeksu z 19,8 w październiku do 21,5, więc taki ruch dość Dość ograniczony, stąd też nie dziwi, że jeżeli sobie zerkniemy na notowania pary euro-dolar, ja już tutaj Państwu tę parę pokażę, to tutaj niewiele się dzieje. Obserwujemy taką stabilizację notowań na tych minimach. Już drugi dzień konsolidacji i rynek tutaj czeka na ciąg dalszy. Natomiast to jest to, co wydarzy się dziś czasu amerykańskiego, a już we wtorek czasu chińskiego, tak w nocy, czyli zastanie to inwestorów w Polsce między poniedziałkiem i wtorkiem. No i we wtorek wiadomo, jeżeli tu z konferencji, z tej wideokonferencji pojawi się coś ciekawego, to będzie miało wpływ na nastroje. Jeżeli się nie pojawi, no to automatycznie wraca temat tej amerykańskiej inflacji, dane z ubiegłego tygodnia i same dane już nie będą budziły emocji, no bo tutaj minął czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek i wtorek. Natomiast we wtorek rozpoczyna się cały cykl wystąpień przedstawicieli bankierów centralnych. Ja tu Państwu troszeczkę to jest grafika, żeby ją było lepiej widać, ona jest obcięta, ale proszę mi wierzyć, to są wystąpienia bankierów centralnych z wtorku. Mamy tu między innymi Bosticia, Harkera. Harker, tutaj należy na niego zwrócić uwagę, bo ostatnio płyną dość ciekawe słowa z jego strony. To będzie taki przedsmak. Jeszcze więcej wystąpień będzie w środę 17 listopada, między innymi Williamsa, Mester, Evans, Bostic, kto jeszcze? Waller, czyli członek zarządu Fed. W czwartek 18 listopada mamy oczywiście Bosticia, Williamsa, Evansa, Dali, ale to już jest powtórzenie tych osób, które wypowiadały się dzień wcześniej. W piątek mamy Wallera i Clarida i zwłaszcza Clarida może coś ciekawego powiedzieć. Tutaj szczególnie istotne będą odniesienia do danych inflacyjnych i do przyszłych decyzji Fed. Czy Czy te dane w jakiś sposób zmienią spojrzenie członków FED na politykę monetarną, czy wręcz przeciwnie, nic takiego nie nastąpi, nie będzie żadnej zmiany, nie będą sugerowali konieczności, nie będą widzieli zagrożenia z tej mocno rosnącej inflacji w Stanach Zjednoczonych i dalej będą się trzymali tej ścieżki normalizacji polityki monetarnej, która teraz przewiduje tapering, czyli schodzenia z programu skupu aktywów, a później gdzieś w 2023 pierwsze podwyżki stóp procentowych. I na to należy zwrócić uwagę, ale nie tylko, bo w to, jak będzie oczekiwania, to jak będą kształtowały się oczekiwania na przyszłe decyzje, odnośnie przyszłych decyzji w sprawie stóp procentowych. O tym też będą decydowały dane makroekonomiczne i tych danych takich twardych jest całkiem sporo. Dziś 15 listopada mamy oczywiście indeks z Nowego Jorku i ten raport zostanie opublikowany w momencie, kiedy Państwo będą oglądali ten program, bo jest on nagrywany chwilkę wcześniej. Natomiast we wtorek o godzinie 14:30 mamy już bardzo ważny raport październikowy o sprzedaży detalicznej. Rynek oczekuje odczytu na poziomie, jeżeli chodzi o sprzedaż detaliczną miesiąc do miesiąca, na poziomie 1,1 wobec 0,7 miesiąc wcześniej. Kolejna ważna publikacja też we wtorek, godzina 15:15, dane o produkcji przemysłowej i w zasadzie jeżeli weźmiemy dane, jeżeli weźmiemy wszystkie dane, bo w kolejnych dniach jeszcze poznamy dane z amerykańskiego rynku nieruchomości, między innymi środa, pozwolenia na budowę, rozpoczęte budowy. Jeżeli weźmiemy czwartek, tygodniowe dane o wnioskach o zasiłek dla bezrobotnych, dane takie dość mocne, bo liczba wniosków w ostatnim tygodniu spadła do 267 tysięcy. W tym tygodniu, czyli najbliższa publikacja ma pokazać, tak wskazuje konsensus, odczyt na poziomie 260 tysięcy, więc to jest czwartek. W czwartek też poznamy ważny indeks Fed z Filadelfii, ale w tej grupie wszystkich publikacji, tych wszystkich impulsów, które będą napływały ze Stanów Zjednoczonych, po pierwsze wystąpienia członków Fed, bo one wprost stanowią odniesienie do polityki monetarnej, a polityka monetarna stanowi wprost odniesienie do sytuacji na rynku, sytuacji chociażby na rynku walutowym, głównie na rynku walutowym, bo jak sobie zerkniemy na zachowanie Wall Street, no to tam tej reakcji na jakiegoś przerażenia i reakcji na dane inflacyjne nie było, więc Członkowie FED, co będą mówili, plus druga sprawa, wtorkowe dane o sprzedaży detalicznej i produkcji przemysłowej. No i jest oczywiście trzeci temat, temat wyboru następcy Powella. W zasadzie nie wiadomo, czy następcy, tak? Powellowi kończy się kadencja na początku lutego. Niektórzy sugerują, że po pierwsze z uwagi na ten wystrzał inflacji Powell nie dostanie drugiej szansy. Po drugie z uwagi na fakt, że i to podkreślają niektóre media, że Powell stosunkowo wąsko patrzy na politykę monetarną, między innymi nie uwzględniając takiego czynniku jak klimat, więc tutaj możliwe, że zostanie zastąpiony przez kogoś innego. Decyzja, no główną kandydatką jest pani, i wypadło mi nazwisko, która w tej chwili zasiada w zarządzie Fedu, więc taka zmiana, ale bliska zmiana. Ta decyzja ma zostać podjęta przez prezydenta Bidena do Święta Dziękczynienia, czyli do 25 listopada, więc nie jest wykluczone, że w tym tygodniu. To byłby taki drugi czynnik, czy czynnik, który gdzieś tam funkcjonuje na marginesie, ale który też mógłby mieć wpływ na rynki finansowe. Jak wspominam, przede wszystkim widoczny tutaj przede wszystkim rynek walutowy, rynek akcji reaguje troszeczkę mniej. Ciekawie wygląda sytuacja chociażby na rynku złota i srebra. Ja tu Państwu w tej chwili już pokazałem wykres. Tutaj sytuacja jest ciekawa, mocny ruch po danych inflacyjnych, ruch, który zaowocował wybiciem powyżej oporów i chociażby tutaj na tym rynku srebra, który Państwo widzą, taką formacją odwróconej głowy z ramionami, więc tutaj naprawdę może się sporo dziać. Więc spotkanie prezydentów Chin, USA i Chin, plus wypowiedzi członków FED, plus te dwa raporty, głównie sprzedaż detaliczna i produkcja przemysłowa, to wszystko będzie się składało na notowania dolara i to wszystko będzie miało przełożenie na inne rynki. Natomiast jeżeli chodzi o inne rynki, to tutaj najciekawiej chyba, to będzie chyba ciekawy, taki najciekawszy tydzień dla rynku brytyjskiego funta. Wynika to z tego prostego Z tego prostego układu, że w tym tygodniu zostaną opublikowane inflacyjne dane z Wielkiej Brytanii, dane, które ewentualnie mogą, ale nie muszą, mogą mieć wpływ na notowania brytyjskiego funta. Mogą, bo mogą też wywierać presję na Bank Anglii, żeby ten zaczął stopy w jakiś sposób podnosić. Tak mniej więcej w tej chwili troszeczkę przed programem kształtuje się sytuacja na parze funt-dolar. Dane brytyjskie, o których Państwu wspominałem, zostaną opublikowane w środę 17 listopada. Będą to dane inflacyjne. W Wielkiej Brytanii jest tak, że dane inflacje CPI i PPI, czyli inflację konsumencką, inflacja konsumencka i producencka publikowana jest w tym samym momencie, więc też tak to będzie miało miejsce. We wtorek jeszcze poznamy dane z brytyjskiego rynku pracy, ale bez większego wpływu. Natomiast dziś, w poniedziałek 15 listopada, jeszcze o godzinie 15:30 mamy wystąpienie szefa Banku Anglii, więc ewentualnie tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o dane z brytyjskiej gospodarki, no to w październiku, podobnie jak w wielu gospodarkach, oczekuje się znacznego przyspieszenia inflacji. Jeżeli chodzi o główną miarę, czyli inflację CPI, oczekuje się wzrostu do 3,9 z 3,1 i każdy wyższy wzrost uznaje, że dane zgodne z konsensusem, czyli inflacja CPI na poziomie 3,9 rosnąca z 3,1 i inflacja bazowa rosnąca do 3,1 z 2,9, że takie dane są w cenach i nie powinny wywołać większych emocji. Natomiast każda niespodzianka, a prawdopodobieństwo niespodzianki, jak pokazały dane z Polski, w zasadzie z całej zachodniej Europy czy ze Stanów Zjednoczonych jest duże, bo ta inflacja na całym świecie wydaje się być przez ekonomistów i analityków niedoszacowana, więc takie dane mogłyby już mieć spory wpływ na brytyjskiego funta i stać się impulsem, żeby ta trwająca już 2 dni korekta, to dwudniowe odbicie na funcie istotnie się rozszerzyło. I to jest o tyle realne, że jak sobie zerkną Państwo na prezentowany tutaj wykres, to para funt-dolar porusza się takimi zygzakami, takimi zębami, więc w tej chwili po wyznaczeniu kolejnego dołka nastąpił zwrot. No i logiczne byłoby, zgodnie z tym schematem, który obserwujemy od pewnego czasu, że w tej chwili funt będzie rozpoczynał taką falę wzrostową i być może dane inflacyjne te wzrosty te wzrosty zapoczątkują. No i na sam koniec zostały dane z polskiej gospodarki plus wypowiedzi członków Rady Polityki Pieniężnej. W zasadzie taką wypowiedź już dzisiaj mieliśmy, bo po pierwsze w zasadzie tak, jedną wypowiedź mieliśmy. Prezes Glapiński powiedział, że w tej chwili podwyżki stóp procentowych są bardziej prawdopodobne niż brak zmian stóp procentowych. To troszeczkę nam złotego umacnia, ale tak w niewielkim stopniu, bo złotego osłabiają jeszcze i osłabia jeszcze kilka innych czynników. Natomiast cała seria danych makroekonomicznych to będzie to, co będzie miało wpływ na złotego bardziej nawet niż kwestia stóp procentowych. Natomiast to wystąpienie, ta wypowiedź prezesa Glapińskiego umacnia rynek w takim przekonaniu, że w grudniu podwyżka będzie miała miejsce o 50 do 75 punktów bazowych. Natomiast żeby złoty wykonał zwrot, tutaj potrzeba jest coś więcej, nie tylko zapowiedź podwyżki stóp, bo rynek wie, że stopy będą podnoszone, tylko nie wie, co będzie się działo w tym okresie późniejszym. I gdyby tutaj ten scenariusz został przez Radę Polityki Pieniężnej zarysowany, jeżeli Rada by zadeklarowała, że będzie po nowym roku, no niewiele może zadeklarować, bo skład się Rady zmienia, ale gdyby taka sugestia padła ze strony tej starej Rady, że trzeba będzie dalej podnosić stopy procentowe, w jakimś taki harmonogram troszeczkę przedstawiła, to mógłby być czynnik, który złotego gdzieś tam przynajmniej ustabilizuje. A póki co zapowiada się bardzo ciekawy tydzień na złotym. Dzisiaj już z Państwem żegnam. Dziękuję bardzo. Do widzenia i do usłyszenia.